Projektowanie zrównoważone to projektowanie przede wszystkim z uwzględnieniem szerokiego kontekstu społecznego, środowiskowego, ale też i technologicznego. W związku z tym wymaga ona pracy zespołowej, gdzie projektant musi zdobyć taką umiejętność wsłuchiwania się w perspektywy właśnie różnych ekspertów z różnych dziedzin, żeby móc to połączyć w pewną całość i takie rozwiązanie właśnie systemowe, uwzględniające całe życie produktu, uwzględniającego odbiorcę, jego potrzeby, potrzeby środowiskowe. I w tym wszystkim to, co wydaje mi się jest bardzo ważne i na co teraz należy zwrócić uwagę, że to projektowanie zrównoważone, ono już nie jest nastawione na sławę projektanta, wręcz przeciwnie, on musi być skromny, on musi być częścią zespołu, musi być empatyczny i raczej skupić się na tym, żeby te skutki, które niesie ze sobą ten projekt, były dobre właśnie w tym szerokim kontekście, biorąc pod uwagę te różne też cykle życia produktu. Projektowanie zrównoważone musi być odważne, to znaczy projektant, myśląc o jakichś rozwiązaniach, niejednokrotnie musi przełamywać pewne nasze przyzwyczajenia, przyzwyczajenia do wygód, które teraz tak je postrzegamy. Musi tutaj stanowić ten głos, ten mądry głos, który będzie pozwalał nam przełamywać pewne paradygmaty, w których funkcjonujemy, które pozwolą nam na to, żebyśmy tworzyli rozwiązania pozwalające nam żyć w zgodzie z nami, w zgodzie ze środowiskiem, ale w zgodzie też z pewnymi uwarunkowaniami ekonomicznymi, które pozwalają nam też jako społeczeństwa rozwijać się. Także ta odwaga jest tutaj, wydaje mi się, jednym z ważniejszych też elementów, bo niejednokrotnie różnego rodzaju interesy i tarcia będzie musiał projektant właśnie jako ten taki mądry głos w tej dyskusji przewalczać. Edukacja w obszarze projektowania, w ogóle czym zajmuje się dziedzina projektowania, jakie niesie przed sobą wyzwania, jest bardzo ważne i konkurs Arting wychodzi temu naprzeciw, pokazując różnego rodzaju rozwiązania, zarówno właśnie koncepcyjne, które bardzo wychodzą w przód, studenckie, gdzie mamy młody głos, jak i rozwiązania, które za chwilę będą mogły być wdrożone na rynek i właśnie które odpowiadają na to główne hasło, które teraz przewodzi konkursowi, czyli zrównoważony rozwój. Także ta edukacja w społeczeństwie jest bardzo ważna, bo bez świadomego odbiorcy żadne rozwiązanie też nam się nie przyjmie, bo nikt nie będzie chciał z niego skorzystać albo na przykład nie będzie ta motywacja odpowiednia do tego, żeby móc wdrożyć. Bo jak wiemy, projekty na tym etapie wdrożenia i tych różnych uwarunkowań technologicznych to nie jest jedyny aspekt, który trzeba brać pod uwagę, ale przede wszystkim odbiorcy, czy będzie skłonny używać tego rozwiązania, które mu zaproponujemy.
Projektowanie jest dziedziną interdyscyplinarną, ponieważ musi łączyć różne dziedziny, zarówno nauk ścisłych, jak i humanistycznych, z tego względu, żeby móc zrozumieć zarówno człowieka i jego potrzeby i budować w sobie tą empatię, a z drugiej strony znać różne uwarunkowania technologiczne. I z tego względu wydaje mi się dobrym miejscem są Akademie Sztuk Pięknych, które właśnie łączą w sobie te różne dziedziny, gdzie z jednej strony artyści są takimi komentatorami tego, co wokół nas się dzieje, a projektanci również, ale mogą wywierać określony też wpływ na to, co się dzieje już bardziej realnie, nie tylko jako komentatorzy. Współpraca konkursu Arting z Akademiami Sztuk Pięknych pozwala pokazywać, że właśnie dziedzina projektowania rozwija się w tego typu uczelniach i żeby tam właśnie startowali kolejni kandydaci, którzy chcą zmieniać świat i mieć na niego realny wpływ.
My właściwie wyszliśmy z takiego założenia, że pierwsze kilka zajęć poświęcimy na doświadczenie i na zbieranie różnych informacji. I dlatego tak trochę też eksperymentalnie zachęciłyśmy studentów do różnych wyjazdów, do spotkań ze specjalistami. Tutaj też zależało nam na tym, żeby to doświadczenie żeby odbywało się w rzeczywistości, a nie w internecie, żeby to nie był jakiś taki tylko namiastka poznania tematu, ale takie dogłębne zbadanie i zweryfikowanie.
Bo rzeczywiście to sami Państwo pewnie możecie zauważyć, że teraz doświadczanie przeniosło się całkowicie do świata wirtualnego. Teraz każdy siedzi za szklanym ekranem i jedyne doświadczenie polega na wyszukiwaniu w Google'ach informacji. My postanowiłyśmy tutaj na taką żywą interakcję, która pozwala studentom po prostu zobaczyć na żywo, czy tą żywą tradycję, czy to właśnie dziedzictwo w jego takiej żywej odsłonie i w tym, jak to wygląda naprawdę.
Tutaj punktem wyjścia był materiał, czyli tak naprawdę najpierw studenci zaprojektowali materiały, a dopiero później obiekty funkcjonalne.
Nasza pracownia ma ten atut, że my w zasadzie tych takich pierwotnych założeniach idei tej pracowni już od bardzo, bardzo wielu lat, ta pracownia istnieje chyba przeszło 30 lat, w zasadzie staramy się tak prowadzić studentów, że oni powinni być przygotowani na tego typu wydarzenia, jakie wydarzyły się właśnie teraz, czyli na przykład ta pandemia. Bo my cały czas namawiamy do tego, żeby nie używać komputerów, Nie używać tego świata wirtualnego, nie zużywać energii tej nieodnawialnej. Więc wszystko to, co robimy, jest właśnie takim troszkę przygotowaniem ich na trudne czasy. Na takie czasy, w których właśnie możemy być odcięci na przykład od zewnętrznych dostawców, czy to energii, czy materiałów, tak jak teraz ta sytuacja pokazała, że na przykład wszyscy dostawcy z Chin już przestali być atrakcyjni, bo nagle atrakcyjne stało się to, co lokalne. My o tej lokalności mówimy już od bardzo dawna, w zasadzie od samego początku nas te zagadnienia interesują. No i cały czas próbujemy studentom pokazać, że właśnie w lokalności tkwi siła.
Myślę, że warto wspomnieć o tym, że projektowanie alternatywne to nie jest coś, jakiś osobny, wykreowany świat, tylko to jest właśnie w połączeniu z tym, czego doświadczamy w rzeczywistości teraz, ale też jakaś inna może trochę wersja, taka bardziej związana z kulturą ludową, z naszym dziedzictwem.
Dziedzictwo, tradycja, też tożsamość, czyli sięganie do historii i do pewnych rozwiązań, które stosowaliśmy i inspirowanie się nią jest bardzo ważne. Natomiast trzeba uważać na pewnego rodzaju pułapki, które za tym się kryją. Z jednej strony zbyt powierzchowne traktowanie tych pewnych naszych osiągnięć, czyli podejście z taką refleksją i znalezienie tych ważnych dla nas wartości, które chcielibyśmy przenieść. Czyli nie tylko jakiś wzór, pewne wizualne rozwiązania, ale pewien sposób pracy, tak jak na przykład w rzemieślnictwie, bliskość do natury, czy pewne rozwiązania nawet urbanistyczne. Ale uważać należy na pewne rozwiązania, które po prostu nie udało im się przetrwać próby czasu i wiemy, że nie są dobrymi rozwiązaniami, a często niejednokrotnie chronimy je, nie dostrzegając, ile barier czasami tworzą dla nowych odbiorców czy dla współczesności.
Rzemiosło oparte na dziedzictwie. Rzecz i skomplikowana, i bardzo prosta. To jest kubek fajansowy. On powstawał w warsztatach garncarskich, ten kształt, przez wiele pokoleń, bo w nim jest ważne ucho, jak trzymamy ten kubek. Taka forma dłużej utrzymuje ciepło napoju. Wywinięty brzeg powoduje, że nam lepiej, wygodniej, przyjemniej z tego się pije. No i oczywiście też jeszcze ważna jest pojemność. Co zdarzyło się pod koniec wieku XIX? Na Śląsku, w tym obszarze, gdzie rządzili Habsburgowie, górników, hutników czy rzemieślników stać było na kawę. Mnie urzekło w tym to, że oni nie aspirowali do tego, żeby kawę Pić tak jak właśnie arystokracja w takich filiżankach, bo to nie wynikało z ich kultury, z dziedzictwa. Dziedzictwa i tego rzemiosła garncarskiego, i z tradycji, z kultury tej części społeczeństwa. Dla mnie to jest właśnie bazowanie na dziedzictwie, pamiętanie o tradycji. Jeżeli ten kształt sprawdzał się przez setki lat, to nie odrzucono tego kształtu, tylko jakby stworzono, wykonano te przedmioty z innego materiału, wcześniej niedostępnego, ale jednocześnie zachowując wszystkie te parametry, co powodowało, że naczynie wynikało z naszego dziedzictwa kulturowego, a jednocześnie odpowiadało na nowe potrzeby. Ja nie mam nic przeciwko maszynom, trzeba je tylko dobrze i mądrze wykorzystać, nie eliminując człowieka. Człowieka eliminuje się dlatego, żeby mieć większy zysk. Bo albo go wykorzystać do granic możliwości, albo go w ogóle wyeliminować, bo on jest tutaj już w ogóle niepotrzebny. Ale on musi być, dlatego że on musi kupić to wszystko. I jakby z powodu tych obaw, że człowiek jest coraz bardziej eliminowany, przypominamy sobie wtedy o rzemiośle. I w tym momencie, kiedy te prognozy, że świat nam się zaczyna walić, sypać, to przypominamy sobie o rzemiośle, ale przypominamy sobie przede wszystkim o człowieku, bo jak ktoś dotknie materiału, zobaczy, jak to powstaje, to wtedy zaczyna doceniać ten przedmiot, bo wie, jak on powstał, ile tam jest w tym przedmiocie człowieka. Najprościej będzie mi powiedzieć to jakby z własnego doświadczenia, zrobienia przedmiotów z porcelany. One są dla mnie ważne, bo ja wiem, że z tego będzie korzystał inny człowiek. Kiedy daję komuś przedmiot, to w tym momencie ten przedmiot jest jednocześnie częścią mnie, bo ten dotyk powoduje, że ja oddając przedmiot komuś, oddaję też kawałek siebie. I to samo jest w wykonywaniu tego przedmiotu, że tam gdzieś jakaś energia, ta część mnie, ona tam jest. Ja przedmiot wyczuwam przez dotyk, bo przedmiot nie tylko oceniam wzrokiem. Dla mnie bardzo ważny jest dotyk. Ja wiem, że ten drugi człowiek, on też będzie tego przedmiotu dotykać. Nie tylko dłonią, on będzie go dotykać ustami, bo będzie z niego pił, będzie jadł. Przedmiot staje się tutaj nie tylko jakimś obiektem utylitarnym zaspokajającym te podstawowe potrzeby, ale on powoduje, że w tym przedmiocie jest jakiś kod, jest jakiś zapis. Zapis człowiek-człowiek.
Ideą marki regionalnej Góralska Swoboda Produkt Regionalny było przede wszystkim wsparcie miejscowych, lokalnych wytwórców, ponieważ bardzo często byli to ostatni przedstawiciele swojego fachu, rzemiosła.
I to był jak gdyby pierwotny cel. Kolejnym bardzo ważnym elementem filozofii działania, wdrażania tej marki to był również oczywiście zrównoważony, jak się okazało, bardzo ważny dla naszego regionu, ruch turystyczny. Dzisiejszy turysta jest wymagający, przede wszystkim rodziny z dziećmi i one są bardzo właśnie ciekawe nie tylko uroczych krajobrazów, zabytków kultury, historii, techniki, ale chcą również poznać ludzi. Chcą również poznać ich dziedzictwo, i to kulturowe, i to gastronomiczne, czyli materialne, duchowe. No i właśnie w to się właśnie doskonale wpisuje marka i nasi wytwórcy, ponieważ tacy turyści mają wtedy gwarancję, iż spotkają tak naprawdę autentycznego wytwórcę oryginalnych miejscowych wyrobów. I dzisiaj turysta też jest bardzo często turystą świadomym i on woli wesprzeć miejscowego, lokalnego wytwórcę, aniżeli jakiś bezimienny koncern. Bardzo ważnym właśnie aspektem marki regionalnej i w ogóle naszych starań w kierunku zachowania dziedzictwa kulturowego jest oczywiście to, żeby przechowywać tradycyjne wzorce. Przechowywać, ale również przekazywać i rozwijać. Ponieważ ja osobiście uważam, że nie ma w tym nic złego, jeżeli wytwórca, rzemieślnik świadomie przekształca tradycyjne wzory, ale podkreślam, co jest bardzo ważne, świadomie.
Tradiční šití je vlastně dneska už více zmodernizováno. Používají se moderní šicí stroje elektrické, ale přesto jde s těma moderníma novýma strojema přiblížit jakoby člověkovi nynější doby tu starou tradici. Jo, že tam vlastně jde použít materiály, které se kdysi používaly, a tak se vlastně přibližuje ten člověk k tomu odkazu těch předků. Není kam spěchat, je potřeba jít pomalu, dívat se i trochu dozadu, co nám tady předkové zanechali a dívat se na svůj vlastní život, co zanecháváme my svým dětem. A proto je dobré si připomínat tam ty tradice a začlenit je do novodobých výrobků, které slouží modernímu člověku, ale přesto je tam ta vzpomínka na ty naše dědy a prababičky, jak oni kdysi žili. Tím si je uchováváme v srdci a žije se nám takhle dobře. Máme tam i ekopytlíky, které nahrazují igelitové plastové sáčky v obchodech. Ten nákup si dají pak do tašky plátěné, která je vyrobena z přírodních materiálů, takže když doslouží, může posloužit buď jako třeba hadra, anebo prostě se ekologicky zlikviduje, nezatěžuje životní prostředí.
Rzemiosło w Bielsku i Białej ma bardzo głębokie korzenie. I cóż, rzemiosło w wieku XIX zamienia się nam w przemysł, w różnego rodzaju branże. Do włókiennictwa od połowy XIX wieku dołączają nam m.in. branża metalowa i maszynowa, ale także i przemysł drzewny, który tutaj dla nas jest dość interesujący, prawda, w kontekście fabryk mebli giętych. Bardzo ważnym aspektem jest też wielokulturowość naszego miasta. To, że mieszkali w nim aż do II wojny światowej nie tylko Polacy, ale również Niemcy oraz Żydzi. I to, co jest właśnie typowe dla miast pogranicza, wymiana myśli technicznej, ta otwartość na wpływy z różnych kierunków. To przyczyniło się właśnie do faktu, że akurat Bielsko-Biała wraz z najbliższą okolicą przemieniło się tutaj w bardzo ważny, istotny ośrodek przemysłowy. Wszystko zaczęło się od Thoneta, od Michaela Thoneta, który w 1840 latach przybył do Wiednia na zaproszenie kanclerza Metternicha i tam założył pierwszą firmę z branży mebli giętych. Jedną z przyczyn, że w tym naszym regionie tutaj, czy w ogóle, jak się mówi w Austro-Węgrzech, przemysł meblarski tak mocno się rozwinął, to była właśnie obfitość lasów bukowych. Michael Thonet, założyciel tej słynnej firmy, zapewne nie spodziewał się, że te meble staną się aż tak popularne i dzisiaj osiągać będą zabytkowe egzemplarze tonetowskich mebli jakieś niebotyczne ceny, prawda, na różnego rodzaju aukcjach światowych. No i przede wszystkim, że sam pomysł będzie tak chwytliwy, że te meble są produkowane na różny sposób do dzisiaj.
Chcąc być konstruktorem nie tylko takim od elementów, od detali, chcąc być takim konstruktorem, no nazwijmy to głównym konstruktorem, który projektuje samoloty, który odpowiada za całość samolotów, no to trzeba posiąść kwalifikacje z jednej strony takie menadżerskie, to ułatwia sprawę, a właściwie umożliwia pracę w tym zakresie. No a druga sprawa, prawdziwy inżynier musi być humanistą. Powinien być humanistą, albowiem pracuje dla ludzi, tworzy dla ludzi. Kariera zawodowa tego inżyniera, tego konstruktora, tego twórcy, generalnie rzecz biorąc, no to polega na tym, że ktoś to kupi, ktoś to użytkuje, <laughs> prawda? I w związku z tym, jeżeli my tu mówimy o tym, żeby spełniać warunki właśnie w sposób taki górnolotny i tak dalej, no to to się przecież tego, że ta praca nasza jest ceniona i kupowana.
Projektowanie samochodu, nadwozia samochodowego, ale również jego części, fotela czy manipulatorów, to działanie w trzech wymiarach. I żeby mieć umiejętność kształtowania czegoś w trzech wymiarach, trzeba mieć również pewną wyobraźnię, zwłaszcza że operowało się wtedy na modelach. Pierwsze modele to głównie były w skali 1 do 5, kształtowane z plasteliny najpierw, później przetwarzane na żywice epoksydowe. Po zaakceptowaniu modelu 1 do 5 dopiero była koncepcja stworzenia modelu 1 do 1. Było to rzeczywiście dosyć trudne. To można powiedzieć, że każdy kawałek tego samochodu żeśmy własnymi dłońmi musieli przerobić plasteliną, ale dopiero ten element pozwalał po zaakceptowaniu stworzyć negatywowe formy i później w tych negatywowych formach odtworzyć w laminatach cały kształt nadwozia. Ja w zasadzie cały czas się fascynowałem tym, co robię. Przede wszystkim z tego względu, że miałem bezpośrednio kontakt i współpracowałem z zespołami w Krakowie na Akademii Sztuk Pięknych. Współpraca z tymi ludźmi przede wszystkim wzbogacała moje możliwości i całego zespołu. Przez zespół wzornictwa przewinęło się mnóstwo osób i każda wnosiła coś swojego. Byli to i projektanci po studiach, i plastycy. I w ten sposób zdołaliśmy stworzyć zespół, który mógł się podjąć znacznie szerszych zadań.
Budowanie zespołu, czyli kontakt z każdym człowiekiem na każdym etapie produkcji. To jest fabryka. Jeżeli nie ma tego kontaktu bezpośredniego z rzemieślnikiem na każdym etapie, to nie jesteśmy w stanie wprowadzić do produkcji nowych projektów. A na tym nam przecież zawsze zależy, żeby wprowadzić niekoniecznie nowość dla samej nowości, bo współcześnie mamy przede wszystkim z tego powodu problem, że kumulowanie zysku opierało się na wprowadzaniu nowości dla samej nowości, żeby ten rynek się tak kręcił i kręcił się coraz szybciej, żeby nabijać portfele tym, którzy to nakręcają. I to okazało się zgubne. To projektowanie, tworzenie nowych przedmiotów to jest tylko i wyłącznie odpowiedź na nowe potrzeby. Więc nie kreowanie potrzeb dla samego zysku, tylko odpowiedź na potrzeby.